Dzień dobry Państwu, nazywam się doktor Adam Lewandowski, jestem urologiem z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o temacie, o którym rzadko mówi się głośno, choć dotyczy on ogromnej liczby mężczyzn, o wpływie pornografii na nasze pragnienia, wybory oraz życie seksualne. Jeśli oglądają Państwo ten materiał, jest bardzo prawdopodobne, że kiedyś zetknęli się Państwo z treściami pornograficznymi. To jest obecnie powszechne i niezwykle dostępne. Ale czy ktoś kiedyś wyjaśnił Państwu, jak dokładnie pornografia wpływa na mózg, na hormony, na relacje, na poczucie bliskości? Pozwolę sobie oprzeć się na danych. One nie kłamią. Według badań od osiemdziesięciu do nawet stu procent młodych mężczyzn regularnie korzysta z pornografii. Największa platforma pornograficzna na świecie notuje ponad sto piętnaście milionów odwiedzin dziennie. Bywały miesiące, kiedy liczba wizyt przekraczała dwa miliardy. Drugim przykładem jest platforma OnlyFans, ta znana niebieska. Korzysta z niej ponad trzysta pięćdziesiąt milionów aktywnych użytkowników. To oznacza, że pornografia stała się dla wielu osób elementem codzienności, częścią rytmu dnia, tak samo łatwą do włączenia jak wiadomości czy pogoda. Ale dlaczego tak się dzieje? Co sprawia, że wracamy do tego znowu i znowu? Wszystko zaczyna się w naszym mózgu od małej, lecz niezwykle potężnej substancji – dopaminy. Dopamina to neuroprzekaźnik odpowiedzialny między innymi za poczucie pragnienia czegoś, motywację, czyli chęć działania, nagrodę, czyli przyjemność, którą odczuwamy, oraz utrwalanie wspomnień związanych z tą przyjemnością. Dla przykładu, proszę sobie wyobrazić ulubioną czekoladę, delikatną, rozpływającą się w ustach, słodką. Sam obraz może sprawić, że mają Państwo ochotę wyjść i ją kupić. To dopamina podpowiada mózgowi: idź, zrób to, będzie przyjemnie. Gdy już zjemy tę czekoladę, pojawia się wyraźne uczucie przyjemności. I co wtedy robi mózg? Zapamiętuje to. Mówi, to było dobre, wrócimy do tego. Właśnie tak działa system nagrody. Ten mechanizm jest całkowicie naturalny. Tak uczyliśmy się od tysięcy lat, aby szukać tego, co daje nam korzyść lub przyjemność. Problem w tym, że pornografia wywołuje znacznie silniejszy wyrzut dopaminy niż zwykłe, codzienne przyjemności. Znacznie większy niż jedzenie, spacer, a często nawet niż intymność z realnym partnerem.
I tutaj zaczyna się kłopot. Kiedy nagroda jest duża, mózg wyrzuca dużo dopaminy, a im większy wyrzut dopaminy, tym silniej mózg zaczyna tę czynność zapamiętywać i oczekiwać jej w przyszłości. To dokładnie ten sam mechanizm, który widzimy w uzależnieniach od cukru, alkoholu, hazardu, a w skrajnych przypadkach narkotyków. Pornografia działa na ten sam system, tylko jej skutki dla wielu osób są znacznie bardziej ukryte i ciche. Na początku nie widać żadnych problemów, wręcz przeciwnie, wydaje się to niewinne, łatwe, dostępne, bez konsekwencji. Ale mózg pamięta i zaczyna domagać się więcej. I tu właśnie zaczyna się rozmowa, którą dziś będziemy wspólnie prowadzić. O tym, jak pornografia krok po kroku zmienia pragnienia, wyobrażenia o seksie, relacje, a u wielu mężczyzn prowadzi do problemów z erekcją i spadku libido. Wracając do wcześniejszego przykładu, czekolada jest tak zwanym superbodźcem. To znaczy, że dostarcza znacznie silniejszego wyrzutu dopaminy niż zwykłe pożywienie, na przykład warzywa. Mogą Państwo sami to łatwo zauważyć. Proszę sobie wyobrazić, kto z nas wstanie z fotela, aby specjalnie pójść do sklepu po brokuła? A po tabliczkę czekolady? Owszem, to już bardziej realne. Ten mechanizm jest niezwykle fascynujący, ponieważ superbodźce działają nie tylko na ludzi, ale również na wiele gatunków zwierząt. To pokazuje, że mówimy o czymś głęboko biologicznym, zapisanym w naszym układzie nagrody. Mózg jest zaprogramowany, aby szukać tego, co intensywne i natychmiastowe. I teraz zadajmy pytanie, które warto postawić otwarcie. A co jeśli pornografia działa dokładnie tak samo jak ta czekolada? Odpowiedź brzmi, tak właśnie jest. Pornografia również jest superbodźcem. Kiedy wyobrażamy sobie przyjemność z oglądania materiałów erotycznych, mózg podpowiada nam działanie, sięgnięcie po telefon, komputer, tablet. To jest pierwszy krok. Następnie otrzymujemy nagrodę, bardzo intensywną, natychmiastową stymulację przyjemności. I wtedy w mózgu następuje duży wyrzut dopaminy. I właśnie tutaj zaczyna się problem, bo mózg nie zapomina. On uczy się, że to jest szybkie, wysokie, łatwe źródło przyjemności. A kiedy uczymy mózg, że nagroda znajduje się na ekranie, to z czasem coraz trudniej jest ją znaleźć w prawdziwym kontakcie z drugim człowiekiem. Żeby to zrozumieć głębiej, musimy przypomnieć sobie, jak działa odpowiedź seksualna organizmu. Proces jest prosty. Bodziec – coś, co pobudza.
Pobudzenie rośnie, ciało i mózg reagują. Orgazm, często z ejakulacją, rozluźnienie i wyciszenie. Bodziec może mieć różne formy. Dotyk, kontakt skóry ze skórą, wyobraźnia, fantazje, wspomnienia, obraz, czyli to, co widzimy. I właśnie na tym chcę się zatrzymać. Stymulacja wzrokowa, bo to ona jest fundamentem pornografii. Proszę sobie wyobrazić różnicę. Widzą Państwo swoją partnerkę, jej ciało, zapach, obecność, bliskość, a teraz oglądają Państwo film, osoby obce, perfekcyjnie dobrane, nagrane z wielu ujęć, podkreślone światłem, montażem i sztuczną ekspresją. To nie są te same bodźce. Pornografia oferuje bodźce silniejsze, powtarzalne, nierealistycznie wyolbrzymione. To jest dokładnie ta sama zasada, co przy wcześniej wspomnianej czekoladzie. Ale tu mamy jeszcze jeden ważny element. Podczas oglądania pornografii człowiek ogląda seks z perspektywy osoby trzeciej. Nie jest uczestnikiem, jest obserwatorem. To zupełnie inny tryb działania mózgu. A jeśli mózg uczy się, że podniecenie seksualne pochodzi z obserwacji, a nie z uczestnictwa, to z czasem spada pragnienie bliskości, realna partnerka pobudza mniej, seks zaczyna wymagać coraz silniejszych bodźców, pojawia się trudność w osiągnięciu erekcji bez wsparcia ekranu. To jest początek wielu problemów, o których będziemy mówić dalej. Od spadku libido, przez uzależnienie, aż po zaburzenia erekcji wywołane pornografią, które obecnie obserwuję coraz częściej w gabinecie, nawet u mężczyzn w wieku dwudziestu do trzydziestu pięciu lat. I to jest coś, o czym trzeba mówić głośno. I tutaj pojawia się kolejny ważny aspekt. Kiedy pobudzenie seksualne zaczyna opierać się głównie na bodźcach wzrokowych, na samym oglądaniu, to przestaje być związane z czuciem, z ciałem, dotykiem, bliskością, atmosferą intymności. Proszę wyobrazić sobie prostą sytuację. Jeśli osoba, która pobudza się niemal wyłącznie obrazem, nagle znajdzie się ze swoją partnerką w ciemności, przy zgaszonym świetle, gdzie nie widać nic, co wtedy pozostaje? Jeśli mózg został nauczony reagować na ekran, na dynamiczny, mocny obraz, na zmieniające się sceny i ostre bodźce, to w ciszy, bliskości i subtelności może nie wiedzieć, co robić. To jest jeden z powodów, dla których wielu mężczyzn zgłasza się do mnie z problemem. Panie doktorze, wszystko okej, ale kiedy jestem z partnerką, jakoś nie reaguję.
I tutaj dochodzimy do drugiego problemu pornografii. Pornografia pokazuje nam świat nierealny, scenariusze, które w prawdziwym życiu nie mają miejsca. Widzimy tam ciała o skrajnie wymodelowanych proporcjach, kobiety z idealnie podkreślonymi krągłościami, mężczyzn z nienaturalnie dużymi genitaliami, pozycje, które mają wyglądać efektownie przed kamerą, ruchy, które często są skrajnie intensywne i sztuczne. A do tego dochodzą krzyki, klapsy, agresja, role dominacji, ryzykowne zachowania. To nie jest codzienność. To nie jest seks partnerski oparty na zaufaniu, trosce i komunikacji. Co gorsza, większość widzów nie zdaje sobie sprawy, że materiał jest mocno edytowany. Sceny są cięte, powtarzane, poprawiane. Nawet ciało aktora może być retuszowane, usuwane blizny, załamania skóry, przebarwienia. A kolorystyka obrazu może być tak przetworzona, by podkreślić ton skóry, czerwoność okolic intymnych, połysk ciała. Wszystko po to, by stworzyć kolejny superbodziec, mocniejszy niż rzeczywistość. I teraz trzeci problem, o którym musimy powiedzieć wyraźnie. Pornografia jest treścią na żądanie. Mózg może w każdej chwili zamówić dokładnie taki bodziec, jaki chce. Określony typ ciała, określoną sytuację, określoną rolę, dowolną liczbę partnerów, dowolne miejsce i fantazję. I to się dzieje błyskawicznie. Scroll, klik, nowa scena, następna zakładka, wybieranie, porównywanie. To uczy mózg, że seks można zmieniać jak kanały w telewizji. Ale w rzeczywistości partnerstwo nie działa na zasadzie przestaje mi się podobać, zmieniam scenę. W prawdziwej intymności jest ciało, które oddycha, emocja, która czasem rośnie, a czasem potrzebuje czasu, uczucie, rozmowa, niedoskonałość. A mózg, który przez lata karmiony był superbodźcami, zaczyna mieć problem, żeby odczuwać satysfakcję z normalności. I to jest przyczyna wielu kryzysów w związkach. Chciałbym też poruszyć czwarty problem, o którym mówi się rzadko, a który jest jednym z najbardziej destrukcyjnych. Za chwilę o nim opowiem, pozwólcie Państwo, że na moment zaparzę sobie kawę. A Państwa poproszę o jedną małą rzecz. Jeżeli ten materiał jest dla Was wartościowy, proszę o pozostawienie komentarza lub reakcji. Nie po to, by podbić statystyki, ale dlatego, że treści o zdrowiu seksualnym są w mediach bardzo często ograniczane, ukrywane i blokowane. A ja naprawdę zależy mi, aby o tym mówić. Spokojnie, z szacunkiem i bez oceniania. Dobrze, przechodzimy dalej. Czwarty problem, o którym mało się mówi, dotyczy nawyków związanych z masturbacją w samotności.
Kiedy ktoś przez lata pobudza się wyłącznie samodzielnie, według własnych przyzwyczajeń, ręką, określonym tempem, uciskiem, a niekiedy przy pomocy specjalnych gadżetów, jego mózg i ciało zaczynają przyzwyczajać się do bardzo konkretnego rodzaju stymulacji. To znaczy, że organizm uczy się, podniecenie i orgazm osiągam tylko w ten jeden określony sposób. I teraz proszę sobie wyobrazić sytuację, kiedy ta osoba jest już z partnerką. Dotyk kobiety, jej rytm, jej ciało nigdy nie będzie idealnym odwzorowaniem tej wyuczonej, automatycznej stymulacji. I w rezultacie może dojść do trudności z osiągnięciem orgazmu, wydłużonej latencji ejakulacji, czyli ejakulacji opóźnionej, a nawet braku wytrysku mimo pełnej erekcji. Ja, jako urolog, widzę to coraz częściej. I co ciekawe, nie tylko u młodych mężczyzn, ale także u panów po pięćdziesiątym, sześćdziesiątym roku życia, którzy zaczęli częściej korzystać z pornografii po przejściu na emeryturę, rozwodzie lub w okresie samotności. Organizm przyzwyczaja się do bodźców nienaturalnych, a potem nie potrafi czerpać satysfakcji z bliskości partnera. Piąty problem to tolerancja, czyli mówiąc wprost, to, co kiedyś pobudzało, przestaje działać. Mózg zaczyna domagać się coraz większej intensywności, coraz bardziej nietypowych scen, coraz mocniejszych bodźców, coraz bardziej ekstremalnych kategorii. Być może znają Państwo kogoś, kto siedzi przed komputerem i ma otwarte dziesiątki kart, dziesiątki filmów, przewija, przegląda, szuka, porównuje i nie może się zdecydować, bo nic już nie wystarcza. I choć dopamina wciąż jest wyrzutowana, przyjemność nie rośnie, wręcz przeciwnie, spada. Powstaje to, co w medycynie nazywamy wysoki popęd, niska satysfakcja. Mózg jest pobudzony, ale żaden bodziec nie daje pełnej nagrody. I to jest początek uzależnienia. I tu wracamy do pojęcia superbodźców, o których mówiłem wcześniej. W naturze istnieje wiele przykładów pokazujących, że organizmy żywe wybierają bodziec nienaturalnie silny zamiast normalnego, zdrowego bodźca. Jeden z klasycznych eksperymentów dotyczył ptaków. Naukowcy zauważyli, że jeśli podłoży się im sztuczne jajo, większe, bardziej kolorowe, intensywniejsze w kontraście, to ptaki porzucały własne jaja i zaczynały wysiadywać to nienaturalne, przerysowane. Dlaczego? Bo mózg interpretował je jako lepsze, bardziej warunkujące sukces. I drugi przykład, jeszcze bardziej obrazowy. W niektórych badaniach zaobserwowano, że samce pewnego rodzaju chrząszczy próbowały kopulować z brązową butelką po piwie.
Dlaczego? Bo połysk, faktura i kształt butelki przesadnie przypominały cechy samicy i pobudzały samca bardziej niż prawdziwa partnerka. To właśnie jest superbodziec. Teraz proszę zadać sobie pytanie. Czy pornografia nie działa dokładnie tak samo na ludzki mózg? Czy nie sprawia, że zastępujemy rzeczywistość wersją przesadzoną, sztuczną, nieosiągalną? I czy z czasem nie zaczynamy wybierać obrazu zamiast człowieka? Jeśli to wszystko wywołało w państwach refleksję, to dobrze. To oznacza, że włączają państwo świadomość, a bez świadomości nie ma zmiany. Jak widzimy na tym przykładzie z chrząszczem, butelka po piwie działała na niego jak superbodziec. Była większa, bardziej połyskująca, miała wyrazistsze kolory niż prawdziwa samica. Samiec, kierując się instynktem, wybierał to, co wydawało się bardziej atrakcyjne dla mózgu, mimo że było to całkowicie nienaturalne. I teraz proszę zauważyć coś bardzo ważnego. W tej scenie widzimy, jak chrząszcz traci zdolność oceny sytuacji. Podczas gdy próbuje kopulować z przedmiotem, jest dosłownie atakowany przez mrówki, a nawet może zginąć, ale nie przestaje. Dlaczego? Bo jego mózg został przechwycony przez bodziec zbyt silny, sztucznie przerysowany, wywołujący nienaturalnie wysoki wyrzut dopaminy. Gdy mózg otrzymuje coś lepszego niż prawdziwe, to rzeczywistość przestaje być atrakcyjna. I to, proszę Państwa, dotyczy również nas, ludzi. Tego rodzaju superbodźce spotykamy dziś na każdym kroku, w mediach społecznościowych, w grach komputerowych, w jedzeniu typu fast food i oczywiście w pornografii. Wszystkie te bodźce są projektowane tak, aby działać szybko, działać mocno i dawać przyjemność natychmiast, ale jednocześnie są krótkotrwałe, powierzchowne, oddzielone od prawdziwej relacji z drugim człowiekiem. I dlatego w ostatnich latach w medycynie zaczęliśmy używać pojęcia użycie problematyczne pornografii. Nie chodzi tutaj o moralność. Chodzi o sytuacje, w których pornografia zaczyna zastępować bliskość, wpływa na relacje, wpływa na libido, prowadzi do zaburzeń erekcji albo ejakulacji, albo staje się czymś, nad czym tracimy kontrolę. I teraz, żeby pokazać, jak realne jest to zjawisko, odniosę się do badań naukowych. W dwa tysiące czternastym roku przeprowadzono bardzo interesujące badanie. Porównano dwie grupy mężczyzn, dwadzieścia osiem osób z problematycznym użyciem pornografii i dwadzieścia cztery osoby z grupy kontrolnej, które nie miały takiego wzorca zachowania. U wszystkich wykonano rezonans magnetyczny funkcjonalny, czyli badanie, które pozwala obserwować aktywność mózgu na żywo.
Wyniki były jednoznaczne. U mężczyzn nadużywających pornografii obserwowano znacznie wyższą aktywność prążkowia brzusznego, ventral striatum, czyli regionu mózgu odpowiedzialnego za pragnienie, impuls szukania przyjemności. Ale uwaga, ta zwiększona aktywność pojawiała się tylko wtedy, gdy mogli się spodziewać bodźca erotycznego, czyli gdy mieli dostać nagrodę. Natomiast kiedy już oglądali sceny erotyczne, przyjemność była dużo słabsza niż oczekiwali. Mówiąc prościej, wzrasta pragnienie, ale spada satysfakcja. To jest dokładnie to, co obserwujemy również w uzależnieniach, od hazardu, alkoholu, słodyczy, a nawet narkotyków. Organizm chce coraz więcej, ale odbiera coraz mniej. I tak jak wspominałem na początku filmu z czekoladą, mózg nieustannie zapamiętuje: tu dostanę nagrodę, tu będzie przyjemnie. Ale z czasem tej przyjemności nie ma. Zostaje tylko gonitwa. I to jest właśnie moment, w którym pornografia zaczyna kształtować pragnienia bardziej niż rzeczywistość. I teraz proszę sobie przypomnieć przykład z czekoladą, o którym mówiłem na początku. Wyobraźmy sobie, że w końcu zjadamy tę czekoladę, ale nie czujemy już tego smaku, tej przyjemności, na którą tak bardzo czekaliśmy. Oczekiwanie było silniejsze niż sama nagroda. Dokładnie to samo obserwujemy u mężczyzn, którzy zaczynają używać pornografii regularnie, aż staje się ona rutyną. Ta część mózgu, którą badanie wykazało jako nadaktywowaną, prążkowie brzuszne, jest jednym z kluczowych elementów tak zwanego układu nagrody. To właśnie ono odpowiada za motywację, pragnienie, poszukiwanie bodźca oraz pamięć przyjemności. Ale to nie jedyna struktura, która zmienia się w czasie nadmiernej stymulacji. W badaniach zauważono także zmiany w ciele migdałowatym, czyli części mózgu odpowiedzialnej za emocje, oraz korze przedczołowej, która reguluje kontrolę impulsów, logiczne decyzje, ocenę sytuacji i panowanie nad zachowaniem. I teraz, to jest bardzo ważne, gdy pornografia staje się częścią codzienności, mózg zaczyna wymagać więcej i więcej bodźców, aby uzyskać tę samą reakcję. To jest dokładnie mechanizm budowania tolerancji, identyczny jak w uzależnieniu od alkoholu, hazardu czy nikotyny. Mężczyzna zaczyna szukać mocniejszych scen, bardziej nietypowych kategorii, nowych twarzy, nowych ciał, przeskakiwać z filmu na film, mieć jednocześnie otwartych kilkanaście zakładek.
A satysfakcja wcale nie rośnie. Oczekiwanie tak, ale przyjemność już nie. Powstaje pętla, która w medycynie nazywana jest kompulsywnym wzorcem poszukiwania bodźca. Mózg szuka, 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 ale nic nie daje tego, czego potrzeba. I jest to pętla, z której bardzo trudno wyjść samemu. I co ważne, te zmiany nie pozostają tylko w głowie. One mają bezpośrednie skutki dla funkcjonowania ciała, w tym dla naszej seksualności. Jako urolog widzę na co dzień mężczyzn, którzy przychodzą do gabinetu z poczuciem: panie doktorze, chcę, ale nie mogę. Chcę być z partnerką, ale tracę erekcję. Kiedy jestem sam, działa. Kiedy jestem z kobietą, nic. I bardzo często źródłem problemu nie jest testosteron, nie jest wiek, nie jest prostata, tylko umysł przyzwyczajony do pornografii. Dlaczego tak się dzieje? Bo pornografia nie tylko zmienia pragnienie, ale również zmienia sposób, w jaki zachowujemy się i czujemy podczas kontaktu z drugim człowiekiem. Mężczyzna, który przez lata oglądał pornografię, często ma nienaturalnie wysokie wymagania wobec siebie. Musi mieć twardo i długo, musi zawsze być gotowy, musi zrobić wrażenie. I kiedy w realnej, ciepłej, spokojnej intymności pojawia się bliskość, dotyk, spojrzenie, cisza, delikatność, to mózg, przyzwyczajony do ostrej stymulacji wizualnej, nie potrafi złapać sygnału. Włącza się niepokój, a po nim spadek erekcji. Widzę to każdego tygodnia w gabinecie. Są mężczyźni, którzy tracą erekcję wyłącznie podczas zakładania prezerwatywy, ponieważ ten moment zderza ich z rzeczywistością, bliskością, z ciałem drugiej osoby. To jest tak częste, że stworzyłem nawet specjalny program terapeutyczno-edukacyjny dla takich osób, bo to nie jest kwestia woli, tylko neurobiologii i nawyku. I to można zmienić. Naprawdę można. Ale najpierw trzeba zrozumieć mechanizm. Jeżeli ktoś z Państwa lub w Państwa otoczeniu zmaga się z tym problemem, wspomniany materiał edukacyjny można łatwo znaleźć w opisie pod tym nagraniem. Może pomóc, zwłaszcza jeśli pojawia się spadek libido, problemy z erekcją, ejakulacja przedwczesna albo coś, o czym mówi się zdecydowanie za mało. Ejakulacja opóźniona, czyli trudność w osiągnięciu orgazmu mimo długiego współżycia.
To są realne problemy, które widzę w gabinecie każdego dnia. I naprawdę chcę, aby mężczyźni mieli świadomość, że pornografia to nie jest jedynie rozrywka dla dorosłych. Ona może wpływać na nasze hormony, nasze reakcje nerwowe, naszą sprawność seksualną, nasze relacje, a nawet na poczucie własnej wartości jako mężczyzny. I proszę mnie dobrze zrozumieć, ja nie mówię, że obejrzenie filmu raz czy drugi to tragedia. Natomiast granica między ciekawością a użyciem problematycznym jest często bardzo cienka, a kiedy zostanie przekroczona, odzyskanie równowagi wymaga czasu i świadomego działania. Dlatego jeśli chcieliby Państwo zobaczyć materiał, w którym omawiam szczegółowo, jak pornografia wpływa na prostatę, układ nerwowy, poziom hormonu dopaminy oraz mechanizmy erekcji i ejakulacji, to zapraszam do obejrzenia kolejnego nagrania, pojawi się ono tutaj, obok. Jeżeli natomiast widzieli już Państwo ten film, polecam któryś z materiałów poniżej. Wybieram je zawsze tak, aby uzupełniały temat i dawały konkret. I zanim zakończymy, chciałbym powiedzieć coś osobistego. Jeżeli dotrwali Państwo do tego momentu, to znaczy, że temat jest dla Państwa ważny. I za to chcę szczerze podziękować. W ostatnim czasie treści dotyczące zdrowia seksualnego są na różnych platformach ograniczane i ukrywane, dlatego każdy gest wsparcia jest dla mnie ogromnie istotny. Jeżeli uznali Państwo ten materiał za wartościowy, proszę tylko o prostą rzecz – zostawić krótki komentarz, choćby jedno zdanie. Dzięki temu algorytm pozwoli, aby inni mężczyźni również mogli trafić na ten temat. Cieszę się, że mogliśmy spędzić razem ten czas. Dbajcie Państwo o siebie, o swoje ciało, zdrowie, bliskość i relacje. Z wyrazami szacunku, doktor Adam Lewandowski.